Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, aby podsumować kolejny projekt nasz szkolny. Temat tegorocznego projektu brzmi Przeciw wykluczeniu. Jakiś czas temu przeczytałam, że bardzo dawno, dawno temu, jeszcze przed narodzeniem Chrystusa, wobec ludzi, osób, które dopuściły się przemocy wobec najsłabszych, czyli kobiet, dzieci, stosowano najokrutniejszą karę, mianowicie odtrącenie. Czyli taka osoba, która dokonała tak karygodnego czynu, była traktowana jak powietrze. Nikt z nią nie rozmawiał, o niczym jej nie informowano. Czasy się zmieniły, niestety na gorsze, bo w dzisiejszych czasach nie trzeba zrobić nic, żeby zostać wykluczonym. Czasem wystarczy inny wygląd, inne poglądy, czasem brak pieniędzy, czasem ich nadmiar, jakiś fajny strój, fajne pomysły, żeby grupa się odwróciła, żeby odtrąciła, żeby wykluczyła. Biorąc pod uwagę to, że my tutaj w naszej szkole niestety obserwujemy takie zjawisko, stąd też temat i problem. I wielka prośba do Was, żebyście obejrzeli ze skupieniem przedstawienie i żebyście wyszli z dzisiejszego naszego wspólnego spotkania z refleksją, bo czasem niewiele trzeba, czasem wystarczy życzliwy uśmiech, szczera rozmowa, żeby zmienić sytuację osoby wykluczonej. Tak więc podsumowując już swoją i tak długą wypowiedź, życzę Wam, kochani, i sobie odwagi, aby reagować na sytuację osób wykluczonych. Dziękuję i oddaję głos naszym aktorom, których powitajmy brawami.
To ja, Emilka, smutna i nielubiana, niechciana i zapomniana.
Tego wieczora wszystko szło nie tak. Chociaż, jakby się zastanowić, sprawy na pozór toczyły się zwyczajnie. Emilka jak zwykle obejrzała bajkę w telewizji, zjadła kolację, wykąpała się i przebrała piżamę.
Tyle, że bajka okazała się nudna, a na kolacji nie było bułki z nutellą, tylko parówka i pomidor.
Emilka nie znosi pomidorów.
W samym kąciku nad wanną siedział sobie wielki pająk.
Emilka nie znosi pająków.
Tata powiedział, że nie wyniesie go do ogrodu, bo właśnie ogląda wiadomości i to jest ważniejsze, tak? A ja musiałam się wtedy myć w tempie ekspresowym, żeby nie patrzeć na tego kosmatego potwora. No ale cóż, położę się już. Mama obiecała mi, że poczyta mi książkę na dobranoc o przygodach trampkowego księcia.
Emilka czeka teraz na mamę, która nie przychodzi i nie przychodzi. A co będzie dalej, zobaczycie sami.
Och, mamusiu, tak na ciebie czekałam. Poczytasz mi książkę o przygodach trampkowego księcia, prawda?
Ależ córeczko, jest już późno, jestem dziś bardzo zmęczona, no i nie mam czasu.
Obiecałaś.
A może poczytam jakiś wierszyk?
Nic mi się dzisiaj nie udaje.
Skarbie, co ty mówisz?
W szkole nikt mnie nie lubi, nie znoszę pomidorów, a ty, mamo, ty też mnie nie lubisz, bo nie chcesz mi nawet poczytać książki.
Ależ ja cię bardzo lubię i jestem pewna, że w szkole też.
Tylko tak mówisz, bo sama nie chodzisz do szkoły i nic nie rozumiesz, nie lubią mnie i już.
Ale dlaczego?
Bo noszę okulary, mam piegi, nie umiem robić przewrotu w tył, no i jestem ostatni, kiedy się ścigamy. A poza tym teraz wszyscy najbardziej lubią Angelikę, bo ona ma hulajnogę ze świecącymi kołami. Żebyś wiedziała, jaka ogromna kolejka się ustawia, każdy chce na tej hulajnodze pojeździć.
Oj, córeczko, wydaje mi się, że dzieci bardziej lubią hulajnogę niż jej właścicielkę. A czy nie lubisz już się z Zuzią? Przecież często bawiłyście się razem.
Zuzia teraz też lubi hulajnogę, to znaczy Angelikę. I nie czytaj mi żadnego głupiego wierszyka, bo nie jestem dzidziusiem.
Jak wolisz. Jednak jakbyś chciała ze mną porozmawiać o lubieniu i nielubieniu, to pamiętaj, że ja zawsze jestem chętna. I ja też kiedyś chodziłam do szkoły i...
To było ze 100 lat temu. Och, jaka ja jestem biedna, jestem najsamotniejszą dziewczynką pod słońcem. Ojej, to chyba ten pająk z łazienki.
Emilka boi się, ale wiecie, jak to bywa w nocy. Strach ma wielkie oczy. Żaden pająk nie zrzuca przecież książek z półki. Do tego trzeba mieć trochę siły. A ten z łazienki, szczerze mówiąc, nie wygląda na specjalnego siłacza. Był on tyci tyci.
Czy mogłabyś na chwilę wyjrzeć spod tej pierzyny?
A czy ty nie jesteś tym pająkiem z łazienki?
Zapewniam cię, że nie. Ja też nie przepadam za pająkami, a poza tym ty mnie przecież znasz.
To ty, taki sam jak w książce. Rude włosy, piegi na nosie, koszula, no i trampki, jak przystało na trampkowego księcia. Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. Wpadłem tu, żeby ci pomóc. Słyszałem przypadkiem twoją rozmowę z mamą i chciałem ci powiedzieć, że mnie też nikt nie lubiał i było mi z tego powodu bardzo, bardzo smutno. Tak bardzo, że nawet moje ulubione lody czekoladowe nie chciały mi smakować.
Akurat, wszyscy lubią księcia i księżniczki, a oni nie mają żadnego powodu, żeby się smucić.
Akurat nie zapominaj, że ja też kiedyś chodziłem z innymi księciami, księżniczkami i wierz mi, nie ma gorszej rzeczy niż kilka księżniczek zgromadzonych w jednej klasie. Zresztą sama zobaczysz.
Niesłuchanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja bluzia pryska w gronie. Jak już powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to rozdrapnię. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Pięknie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem zdolna, jestem wiodka, słodka, wielka i powolna. A w dodatku daję słowo, mam
Dobra, już starczy tego wierszyka.
Szkoła księżniczek, wszystkie w koronach i jakie piękne sukienki, a te pantofelki.
Ja nie mam korony ani takiej strojnej szaty. O pantofelkach nie wspomnę.
A kim jest ta piękność w centrum uwagi?
To księżniczka Esterka, najpiękniejsza z pięknych. Właśnie przyniosła do szkoły swoją nową komórkę. Ma tam mnóstwo niesamowitych gier. Wszyscy lubią tylko ją.
Ale przecież ty też jesteś książę i ciebie też wszyscy lubią. To mnie nikt nie lubi, bo noszę okulary, mam piegi, nie umiem robić przerzutówki i nie biegam zbyt szybko.
Tak, a ja nie mam komórki. Nie zakładam na co dzień korony, bo to głupie i niewygodne. Nie znoszę strojnych szat ani złotych trzewików.
No tak, tutaj widać, że książę też ma powód do smutku, ale chyba wiesz, jak ja się czuję. Smutno, beznadziejnie, nudno i samotnie.
Męczyłem, kiedy stałem z boku, ale w końcu nogi mnie rozbolały i postanowiłem coś zrobić.
No ale co tu można zrobić? Jak cię nie lubią, to już koniec. Tylko usiąść i płakać.
Pewnie, że trzeba czasem usiąść i płakać, żeby wypłakać cały smutek, ale sama powiedz.
Kiedy książę przestał się nad sobą użalać, zauważył, że obok są inne osoby, które można polubić. I co najważniejsze, polubił siebie.
Czy możemy się z wami pobawić?
Kiedy lubicie siebie, swoje piegi, rude włosy i zwariowane pomysły, wtedy czujecie się naprawdę szczęśliwi.
Potrzebuję teraz szczególnej pomocy. A w świetlicy pobawię się z Karolcią, bo ona też bywa samotna. Mamusiu, ja
Halo? Podobało Wam się przedstawienie? Słabo coś? No jest mi strasznie przykro, że sprzęt niestety nie wytrzymał napięcia, ponieważ perfekcyjnie było przygotowane. Ja mam nadzieję, że to była próba generalna i maluchy zobaczą w całości.
Szczęścia, przyjaciół, miłości, nikt na moją przyjaźń się nie godzi, odrzucają mnie, powoli mnie. Nie wiem już, co robić mam, chyba zostanę sam. Pod ścianą oszczerstw i chamstwa, nikt nie toleruje mnie, dziwne myśli dręczą mnie. To wszystko przez ten świat, czemu ja tak mam, tak cierpieć mam?
To nie moja wina, chciałbym to powstrzymać. Czemu ja tak mam? Jak zwykle jestem sam.
Moje serce pęka, życie to udręka. Co ja robić mam, kiedy jestem sam? Ja jestem niewinny, może trochę inny. Dziewczynę mam, a jestem sam. Wszyscy mnie tu biją, ciągle dokuczają. Siły nie mam, nie, proszę, nie bij mnie. Czemu ty mnie bijesz? Co ja ci zrobiłem? Proszę, nie bij mnie, to jest złe. Dlaczego jestem obrażona za coś, czego nigdy nie zrobiłam? To nie